Witam Państwa serdecznie. Gościem dzisiejszego programu jest pan Jacek Kuźniewicz, zastępca prezydenta Włocławka. Witam serdecznie, panie prezydencie.
Witam panią redaktor, witam państwa.
Panie prezydencie, w minionym tygodniu odbył się konwent prezydentów największych miast naszego województwa. Ja chciałabym zapytać o wnioski po tym spotkaniu.
Panie redaktor, tak, konwent odbył się we Włocławku. To jest takie przewodnictwo rotacyjne i prezydenci największych miast województwa spotykają się w różnych miastach tego województwa. Teraz przypadła kolej Włocławkowi. Spotkaliśmy się w tym miejscu, gdzie dzisiaj rozmawiamy, czyli na nowym obiekcie przystani u ujścia rzeki Zgłowiączki. A konwent poświęcony był generalnie rzecz ujmując przyszłej perspektywie unijnej, czyli przyszłości w zakresie wydatkowania funduszy unijnych, a w szczególności zaś tematowi, który spędzał sen z powiek przez ostatnie kilkanaście tygodni włodarzom i Bydgoszczy, i Torunia, a także i miast pozostałych, czyli mówiliśmy o Z I T-ach. O spotkanie o tyle istotne, gdyż pojawiają się coraz to nowe szczegóły tego instrumentu finansowego, który będzie realizowany w nowej, w nowej perspektywie unijnej w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego, ale nie tylko w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego. I wczoraj mieliśmy okazję wymienić między sobą doświadczenia poszczególnych miast, jak do tego podchodzimy.
Jak Włocławek wypada?
Znaczy, zawsze oczywiście trudno mi mówić mi o, o tym, co my w mieście robimy, bo oczywiście moja ocena nigdy nie będzie obiektywna, ale chcę powiedzieć, że z tego spotkania wywnioskowałem, że w, jesteśmy, oczywiście pomijając Bydgoszcz i Toruń, no bo oni formalnie już zawarli między sobą to porozumienie, natomiast my jesteśmy dość daleko w, do przodu, jeśli chodzi o kwestie związane z projektami na tle pozostałych miast, czyli Grudziądza i Inowrocławia. Ponieważ my już od ponad półtora roku pracujemy z lokalnymi samorządami. Oczywiście ta grupa tych samorządów ulega zmianie, ona się przede wszystkim powiększa, bo zaczynaliśmy od rozmowy w gronie pięciu czy sześciu gmin. Dzisiaj wszystko wskazuje na to, że porozumienie w sprawie zintegrowanych inwestycji terytorialnych będzie dotyczyło dziesięciu samorządów, w tym Włocławka. A więc jak gdyby te nasze prace są dość daleko zaawansowane i zarówno w kwestii jak gdyby identyfikacji tego obszaru, ale co najważniejsze, dla mnie najistotniejsze jako osoby, która się tym operacyjnie zajmuje w urzędzie i posiada też pewne doświadczenie z, z pracy w Urzędzie Marszałkowskim, najistotniejsze są projekty. Nie to, ile jaka gmina dostanie pieniędzy, nie to, ile Włocławek dostanie pieniędzy, tylko to, na co te pieniądze będą wydatkowane, bo to jest klucz sprawy. My często sprowadzamy tą dyskusję właśnie do takiego, takiego poziomu. A jak podzielimy?
Czy już można mówić o konkretnych projektach, które...
Tak, oczywiście można mówić o konkretnych projektach. Z I T to są generalnie rozumiane przez Urząd Marszałkowski jako zintegrowane inwestycje wykraczające poza granice danego samorządu. Oczywiście nie da się wszystkiego na te w ten sposób przełożyć, no bo trudno wymyśleć projekt, który będzie realizowany tak, dokładnie tak jak pani mówi, więc to nie będzie tak do końca.
Dotyczył Włocławka i dziesięciu samorządów.
Będą to oczywiście inwestycje realizowane punktowo w niektórych miastach czy w niektórych samorządach, ale będą miały miano, miały jeden cel wspólny, prowadziły do wspólnych, wspólnej realizacji wspólnych wskaźników. Ale żeby nie mówić o ogólnikach, bo to zawsze oczywiście jest mało interesujące, my w, w, ja mogę mówić za Włocławek, bo tu jestem w pełni za to odpowiedzialny.
No właśnie pytam o te konkretne projekty.
Natomiast pozostałe samorządy oczywiście one kształtują w tej chwili swoje te, te listy projektów, które chcą w ramach Z I T u realizować. Natomiast we Włocławku na pewno bezsprzecznie będziemy kontynuować proces rewitalizacji. I tutaj to, o czym też kiedyś rozmawialiśmy, kwestia Placu Wolności i w ogóle ulicy trzeciego Maja i bulwarów. To są te rzeczy, wokół których będziemy się koncentrować. No moim marzeniem jest, abyśmy przywrócili świetność ulicy trzeciego Maja, bo ta ulica umiera i, i w zasadzie nikt nie ma dobrego pomysłu na to, aby, aby odwrócić ten, ten, ten proces. Uważam, że jest to ostatnia, ostatnia możliwość i ostatnia szansa przy wykorzystaniu tych pieniędzy europejskich, podobno ostatnich, tak jak podkreślałem, aby tę tendencję umierania tej ulicy zmienić, odwrócić. Natomiast oczywiście do tego dołożymy, do, dokładamy Plac Wolności, do tego dokładamy projekt, który wychodzi poza tą ścisłą sferę centrum miasta, mianowicie przedłużenie bulwarów w kierunku, w kierunku Tamy. Początkowo chcemy zrobić układ taki, aby przedłużyć całą ulicę, ulicę do ulicy Barskiej, czyli ulicę Bulwary do ulicy Barskiej, łącznie ze ścieżką rowerową, a dalej już do samego stopnia wodnego, żeby prowadzić ścieżkę, ścieżkę rowerową, która będzie potem szła po koronie wału i w kierunku Modzerowa, czyli w kierunku gminy Włocławek, to już będzie ten projekt wspólny. Na pewno bardzo jesteśmy mocno zainteresowani realizacją projektów z zakresu termomodernizacji i w ogóle efektywności energetycznej, bo na to jest bardzo duży nacisk kładziony w nowej perspektywie i chcemy zmodernizować, ocieplić, zmienić wizerunek kilkunastu, a może nawet kilkudziesięciu budynków, nie tylko bezpośrednio znajdujących się w gestii samorządu i służących zadaniom władzy publicznej, ale także budynków mieszkalnych, ale które oczywiście są w zasobach i w zarządzaniu miasta, bowiem na to też będą przeznaczone środki. Mamy zamiar osiągnąć tutaj bardzo duże oszczędności w zakresie kosztów związanych z energią cieplną i nie tylko energią cieplną, ale także oświetleniem. Zarządzanie ruchem drogowym, zarządzanie oświetleniem drogowym to są takie, to jest taki kolejny przykład. Bardzo dużo obiecujemy sobie po projekcie dotyczącym modernizacji w ogóle źródeł ciepła i wykorzystywania gazu, prawda, w, w zasilanie, w zasilanie Zasilanie ciepłem M P C U. To mówię tak na, na skróty, bo jakbyśmy weszli w szczegóły, to byśmy pewno telewidzów zanudzili. No i taką rzeczą, którą też chcielibyśmy zapiąć, tak w cudzysłowie mówiąc, w tej perspektywie finansowej, to odnowa Parku Sienkiewicza. Ja ostatnio byłem mocno zdziwiony tym, co pojawiło się na jednym z portali internetowych, gdzie pojawiła się taka właśnie informacja o, o tym, że zamierzamy Park Sienkiewicza rewitalizować. Tam było mnóstwo komentarzy, że to nie ma sensu, bez sensu ten projekt realizować. Ja się absolutnie z tym nie zgadzam. Uważam, że Park Sienkiewicza jest takim dobrem we Włocławku, zapomnianym i zaniedbanym, które powinno uzyskać i przywrócony mieć dawny blask.
A czy przy tej okazji już zapytam, bo jeżeli jest plan rewitalizacji Parku Sienkiewicza, wróci pomysł amfiteatru?
Tak, jak najbardziej, bo przecież pamiętacie Państwo, że w poprzedniej perspektywie były takie zamierzenia, była opracowana koncepcja, ona była bardzo szeroka. Dotyczyła właśnie zarówno bulwarów, które zostały zrealizowane, ale dotyczyła także samego Parku Sienkiewicza wraz ze Słodowem, bo park jest tak, takim terenem podzielonym na dwie, na trzy części. Ten ścisły, mieszczący się tutaj właśnie od Zgłowiączki do tego wiaduktu na jedynce, tak, nad Zgłowiączką, potem jak gdyby ta część między dwoma wiaduktami, kolejowym i drogowym, i potem ta część Słodowa. Obiecywaliśmy tę realizację zagospodarowania Słodowa, aktywizację Słodowa. Udało się z tego wykonać tylko basen na razie i to, co się dzieje wokół basenu, jak pokazuje życie, pokazuje to, co tam się dzieje, ten teren jest faktycznie aktywny. E, oczywiście jest problem, e, był problem do niedawna z Izbą Wytrzeźwień, dzisiaj już jest inna, in, inaczej ten obiekt będzie wykorzystywany przez harcerzy. E, natomiast e, pozostaje całe pole otwarte dla właśnie amfiteatru i myślę, że jeżeli oczywiście ta koncepcja zostanie zaakceptowana, to amfiteatr powinien na tym terenie powstać, ponieważ jest on, jest on niezbędny mimo wszystko, pomimo tego, że jest scena pływająca na Wiśle, w tym roku będzie wykorzystywana po raz pierwszy, są inne miejsca, ale brakuje takiego sporego obiektu do organizacji dużych imprez masowych.
W którym będzie właśnie dużych imprez, koncertów i tak.
Tak. W obecnym kształcie Parku Sienkiewicza, bo często też to wraca, że moglibyście tego nie rozbierać, tak? Trzeba było to zostawić i remontować. No niestety jest to bardzo błędne myślenie, dlatego że tam przede wszystkim nie było miejsc parkingowych. Nie było jak tam dojechać. No przecież pamiętamy, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku chyba była ostatnia impreza organizowana, co się tam działo wówczas. Więc nie ma możliwości zabezpieczenia takich imprez, a w, na Słodowie taka możliwość będzie.
Panie prezydencie, w miesiącu maju włocławianie dostaną, zostaną oddane do użytku trzy duże inwestycje, a mianowicie Teatr Impresaryjny, właśnie marina, na której się znajdujemy, Browar B. Czy to jest zbieg okoliczności, czy element kampanii wyborczej do Parlamentu Europejskiego?
Panie redaktor, uchowaj Boże, nikt z obecnych władz samorządowych, z organu wykonawczego, ani z ugrupowania, które rządzi miastem, nie kandyduje do do Parlamentu Europejskiego. Samorząd zupełnie od, od innych celów i władze samorządowe nie angażują się w kampanię.
Ale władze samorządowe są kojarzone z Sojuszem Lewicy Demokratycznej, a kandydaci Sojuszu Lewicy Demokratycznej kandydują do Europarlamentu.
Panie redaktor, e, oczywiście my się nigdy nie będziemy odżegnywać od tego, że jesteśmy e, członkami Sojuszu Lewicy Demokratycznej, ale politykę w samorządzie zostawiamy na boku. My, my realizujemy potrzeby mieszkańców i pracujemy na rzecz, na rzecz społeczności lokalnej. Oczywiście, jakbym powiedział, że w zasadzie te, te, te wydarzenia, te wydarzenia są e, przypadkowe, to oczywiście bym powiedział nieprawdę. Nie są przypadkowe, ale wynikają zupełnie, ten przypadek wynika, to, to, jakby to poczucie wynika z zupełnie innej kwestii.
To z czego wynika?
Obiekty zostały w tym czasie zakończone. E, Inwestycje zostały zrealizowane i jest dobry moment. Majówki, maj jest takim szczególnym momentem, tradycja majówek jest bogata w Polsce, że, żeby te obiekty udostępniać. Zbiegło to się tylko z tym. Natomiast oczywiście nie przewidywaliśmy w dwa tysiące dziesiątym czy dwa tysiące jedenastym roku, kiedy spisywane były przetargi czy prowadzone później inwestycje, że akurat dwudziestego piątego maja będzie, będą wybory do Europarlamentu. Trudno. Natomiast uważam, że mienie samorządowe nie jest od tego, żeby, żeby służyło kampanii wyborczej do parlamentu. Oczywiście permanentna kampania w Polsce trwa, w samorządzie też trwa. No oczywiście jestem szczery. Też trwa, bo każdy z nas chce mieszkańcom służyć jak najlepiej i w zasadzie pokazuje efekty swojej pracy. A więc my od pierwszego dnia po wyborach pokazujemy to, co robimy i nie, nie, nie pracujemy w zamkniętych gabinetach, tylko pracujemy dla mieszkańców, a praca dla mieszkańców to jest także kreowanie takich obiektów, na których się, na którym się znajdujemy.
Panie prezydencie, te obiekty kosztowały wiele milionów złotych, one już są, ale one będą w przyszłości generować konkretne koszty. Czy jest już pomysł, żeby jak zagospodarować te obiekty? Czy będą one tylko na utrzymaniu miasta i czy samorząd to udźwignie?
Panie redaktor, bardzo często spotykam się z takim określeniem, że obiekty nie zarabiają. To, co, to, że samorząd generalnie nie zarabia. No ktoś, kto opowiada takie rzeczy, to po pierwsze nie zna się, na, nie zna się w ogóle na specyfice samorządu. Samorząd, jest to zapisane w ustawie, w ustawach samorządowych, nie jest organizacją, czy nie jest instytucją, która jest powołana dla prowadzenia działalności gospodarczej. Ani żadna jego agenda nie prowadzi działalności gospodarczej. Stąd też te mienie, które my tworzymy, ma służyć mieszkańcom. Oczywiście koszty, które są związane z tym, z funkcjonowaniem tych obiektów, no będą w części pokrywane z budżetu miasta, ale są to inwestycje tak zaprojektowane, aby można było uzyskiwać tych inwestycji przychody, które będą w części pewnie pokrywać koszty, koszty funkcjonowania. Stąd też w, chociażby w Marinie, w której się w tej chwili znajdujemy, jest część przewidziana pod wynajem na restaurację, która będzie przynosiła konkretne, konkretne przychody, a to jest raz, a dwa, będzie stanowiła uzupełnienie oferty tego obiektu. Podobna sytuacja dotyczy browaru B, Jak i teatru impresaryjnego. No, trudno, żebyśmy nie tworzyli, ta, nie tworzyli, tworzyli tylko miejsca po to, żeby odbyła się tam jedna impreza, a tak w ciągu dnia czy czasami tygodnia stał obiekt pusty. No, są to obiekty, które mają być wykorzystywane przez mieszkańców cały czas.
Dziękuję bardzo za to spotkanie dzisiaj. Proszę Państwa, gościem dzisiejszego programu był pan Jacek Kuźniewicz, pierwszy zastępca prezydenta miasta Włocławek. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.